Fabrykanta bez Trabanta, klasa jego. Pierwsza klasa to ta, co narysowana. Jak zobaczysz, to na gębie masz banana. Kreską piękną to on już od urodzenia i czaruje tak po prostu od niechcenia. Jak go w ławce posadzili, to notował skrupulatnie nie za bardzo, bo rysował. Byli tacy, co mu na to i szemrali, ale i tak wszyscy go tam go kochali. Druga klasa to ta kreska jest w literki. Od zamachu, co tam każdy z nas był wielki. Po tramwaja fabrykanckie jego światy, co w nie wpadasz, bo na opis przepis piękny on ma aty. Już oderwać od obrazu się nie możesz, co zmalował przed oczami, także orzesz. No i wiedzą pompowany jak u Lema, pięknie potem sobie wkleja, no i siema. Fabrykanta bez Trabanta, klasa jego. Wielka klasa, że hopsasa jest kolego. Choć z tą klasą się wcale nie obnosi, nosi, nosi. Klasa jego tak wyłazi, aż się prosi.
Trzecia klasa tutaj z drugą idzie w tany. Historyczne, ona różne ma oktany. Z pasją wielką te oktany wyczytuje, a w tych z Łodzi to w ogóle już bryluje. No i wlema, co systema ma na hita. Wrzuca i się to, to potem pięknie czyta. A kolejna to ta ona jest na oko. Co to patrzy przez lustrzanki system spoko. Wyłapuje, wykadruje, w punkt oddaje. Ty nie widzisz, przejdziesz obok, pójdziesz dalej. Potem patrzysz na dzieło tego artysty. Jakżeż on tak tu ten obraz nieoczywisty. Fabrykanta bez Trabanta, klasa jego. Wielka klasa, że Hopsasa jest kolego. Choć z tą klasą się wcale nie obnosi, nosi, nosi. Klasa jego tak wyłazi, aż się prosi. Klasa jeszcze ta jest od tego Trabanta, co go nie ma, ma Humbera fabrykanta. W sercu co gra, on to wie, jak go odpali. On to wszystko od podszewki i detali. Śruby kręcił, osobiście puzzle składał i naprawiał, puzli szukał, czasem padał. Ale w końcu projekt życia dał był radę. Na niejedną by nadawał się paradę. A w kolekcji różne inne muzealne by posiadał z pasją wielką nierealne. Czacza żona go tu przed nim samym broni, bo inaczej to sam siebie nie dogoni.
Jeszcze jedna klasa ta, co zagubiona. Nie wiem co gdyby nie cud jego żona. Brak portfela mu doskwiera notoryczny. Czasem w error on przeradza się publiczny. W czarną dziurę często coś mu wpada. Problem wielki to mu robi, oj nie lada. Tak samochód wziął mu zniknął po kryjomu. Ech, no bo tramwajem był, wrócił do domu. Czaczu zarządzi, to nie zabłądzi, a jak nie to okno wymieni, nie w tej przestrzeni, ech poeto. Z innego świata jest jego facjata i reszta. Cudowny kosmita się z wami wita, mi wieszta. Tej łagodności z serca dobroci już tu nie bywa. Tylko u kosmita, ona u niego jest jak żywa. Taki to on jest zupełnie niepozorny. Zorny, zorny, zorny. Ten tu oto z Castoramy, on nadworny. I na koniec klasa prawie muzealna. Co pięćdziesiąt lat już szmatu licealna. Co to ciągle jej tu bardzo jeszcze mało. Jej się chce się, choć pięćdziesiąt lat się srało. Co nasrane ona ma tak po czerepy. Ale o tym Zdzichu gadał już o rety. Kończ więc Zdzichu wreszcie te swoje wysmęty. Czas na inne tutaj tory i zakręty. Takie Porsche, co to targa, tak przypuszczam. Co to Togo, tak jak strzała, jak ją puszczam. Więc jest sprawa, wy boginie i bogowie. Niech on Porsche sobie śmignie, nam opowie.